A teraz pragnę wszystkim złożyć jak najlepsze życzenia świąteczne i noworoczne. I obiecuję, że będą następne filmy. Jako że do tej pory nie miałem na to czasu, przez ostatnie dwa tygodnie byłem bardzo zajęty. Mimo wszystko, że jestem na emeryturze, to nadal pracuję i nawet za dużo. To tyle chciałem zaznaczyć i dziękuję za oglądanie moich filmów. Może wszystkim się nie podobają, ale trudno, żeby to wszystkim dogodzić. Po prostu nie da się, zawsze będą za i przeciw. To tyle, dziękuję i zapraszam moje, na moje następne filmy.